Platforma ClickMeeting jest platformą intuicyjną. Pomimo wszelkich obaw, jakie miałam na początku, szybko się z nią zapoznałam. Jestem koordynatorem do spraw jakości kształcenia zdalnego na Polskim Uniwersytecie Wirtualnym.
Jestem metodykiem zdalnego nauczania. Szukaliśmy rozwiązania, które pomoże naszemu zespołowi metodyków wdrożyć narzędzie umożliwiające spotkania wideo z naszymi studentami. Testowaliśmy różne rozwiązania, a oferta ClickMeeting okazała się dla nas najbardziej elastyczna. Zajęcia prowadzone są na platformie Moodle. ClickMeeting jest jedną z aktywności do wyboru. Jest to bardzo wygodne.
Wykłady są prowadzone nawet dla 300 osób. Nasi wykładowcy lubią i odkrywają nowe funkcjonalności Klika podczas takich zajęć online.
Nawet dzisiaj <laughs> sprawdzam ilość przedmiotów. Mamy 1500 na studiach zaocznych dziennych, 2,5 tysiąca na online'owych. Co semestr współpracujemy z ponad 500 dydaktykami.
Jesteśmy jedną z pierwszych uczelni, która rozpoczęła w pandemii obrony online. Wykładowcy tylko pisali do nas, że jest egzamin dyplomowy, my ustawiamy spotkanie, a dalej sobie doskonale świetnie radzili. I radzą do tej pory.
ClickMeeting daje nam możliwość organizacji również spotkań webinarowych w postaci konferencji, spotkań międzydziałowych, ale również spotkań wewnętrznych w naszej organizacji.
Miałam też grono specjalistów ze strony Klika. Mogłam w każdej chwili zadzwonić, napisać na czacie czy wysłać maila. Zawsze dostawałam odpowiedź. Jeśli mamy sytuację nagłą, wypada nam jakaś duża konferencja, należy zwiększyć ilość osób na danym webinarze. Dzwonię i praktycznie w ciągu 20 minut mam tą ilość osób zwiększoną.
Najlepszą rekomendacją używania Klika w kolejnych latach akademickich jest chęć kontynuowania w tej współpracy. Tego chce nasza kadra, tego chce nasz zarząd, tego chcą nasi metodycy.